Cześć wszystkim, dzisiaj kolejny odcinek Lutuj z Wodzirejem, tak trochę na spontanicznie wyszedł. Miałem tylko odkręcić, zobaczyć, co tu się dzieje, bo przestało mi działać bateryjne zasilanie do przycisku, do Familiady, działa tylko po kablu. No i chciałem jeszcze dokręcić przycisk, bo on się lubi odkręcać. No i przy okazji odkręciłem sobie tutaj tą puszeczkę, gdzie tu jest chyba centrum sterowania. Notabene była nakręcona, znaczy no, ta obudowa była przykręcona tylko na dwie śruby, no już oszczędzili po maksimum. Jedna była śrubka tutaj, druga tutaj, no ale dobra, no myślałem, że nic ciekawego tutaj nie spotka, że w zasadzie będę musiał je odesłać albo kupić nowe ogniwa, a przyczyna wydaje się być banalna. Oszczędzili nie tylko na tym, ale też oszczędzili na połączeniu między bateriami. Zerknijcie, o takimi drucikami zostało połączone. Goły drut bez izolacji. Jaki drut w ogóle? O czym mowa? Druciki. To są druciki, zobaczcie. To jest po prostu, jakby ktoś kabel wystrzępił i przylutował do ogniwa. Z tej strony jest jakiś przewód w izolacji, okej. Kurczę, no aż brak, brak słów, no aż taka oszczędność. To nie wiedziałem, nie myślałem, że mnie to spotka. Już raz zresztą ten przycisk był na gwarancji. Teraz już chyba się ta gwarancja skończyła, więc nie wysyłam. Ale no nie sądziłem, że aż takie coś banalnego. <laughs> Ja pierdzielę, no jak można było tak oszczędzić. No dobra, spróbujemy to jakoś spiąć na razie na krótko i zobaczymy, czy działa. No i patrzcie, spinam to na krótko takim drucikiem. To chyba półtora. Ale spinam, zobaczcie, baterię na krótko. Tu w miejscu, gdzie był ten przewód, przełącznik jest włączony. Trudno jest to robić jedną ręką. Ale widzicie? Działa. Ja pierniczę. No nie sądziłem, że aż taka oszczędność. No nie wiem, wygrzebię ten drut po prostu, żebyście zobaczyli jeszcze lepiej. To były, nie wiem, trzy, cztery, trzy, cztery takie paseczki druciku. Patrzcie, co tu jest przy... Co ja mówię? Trzy, cztery. Dwa druciki. No kuźwa. Dwa druciki bez izolacji. Wyrwane z jakiegoś kabla. Prawdopodobnie z takiego. Ja pierniczę. I to jest sprzęt mobilny, no nikt tego nie stawia w studiu. No i to facet, który to robi, też jest dosyć takim, no, znanym człowiekiem. Nie sądziłem, że przyoszczędzi na druciku. No, wszystko jest raczej tak w miarę solidnie i to już jeździ ze mną urządzenie. I czy to jest, nie wiem, celowe postarzanie produktu, żeby wymieniać? Nie wiem, w no, takiej firmie niewielkiej w zasadzie, e, patrząc na skalę światową, żeby tak się działo. No ciekawe, ciekawe. Dobra, lutuję to i wracamy do gry w takim razie. Jeszcze zwróćcie uwagę na to połączenie. Tutaj blisko baterii, blisko metalowych części, niezaizolowane. Prawdopodobnie to jest od ładowarki kabel. Kurczę, no, takiej fuszerki to bym się nie spodziewał i to na takim kluczowym jakby elemencie.
W poszukiwaniu odpowiedniego przewodu udałem się do salonu, gdzie mam trochę niedokończony projekt oświetlenia L E D i będę obcinał linkę, która zwisa z sufitu. A jest to linka już chyba zero przecinek siedem albo zero przecinek pięć. Przekrój i będzie, będzie do tego projektu odpowiednia. A taki kawałeczek nie jest mi tutaj potrzebny. Dobra, jest taki kabelek od oświetlenia. Jeszcze go trochę przypasuję. Będzie sto razy lepszy niż to, co było. Tu go wytnę. Trochę mam grot spalony, ale spróbujemy. Ok, już jedno przylutowałem poza kamerą, bo trochę miałem z tym kłopotów. Dołożyłem termokurczek, bo jednak tu są wysokie temperatury, ta cyna jest chyba jakaś ołowiowa czy coś takiego, no nie wiem. A w każdym razie trudno się topi, dołożyłem cynę sobie na jedną końcówkę i na drugą kabla. I teraz już idzie łatwiej, tylko trzeba będzie go przytrzymać jeszcze. Go tu sobie o tak złapię. Ten grot też spalony nie ułatwia mi życia. O, ale teraz już poszło. Lutownica na czterysta stopni nastawiona. Ok. No i termokurczek nam się tutaj samoistnie już trochę skurczył, ale jeszcze go wezmę hot airem. Dobra. Nie jest to najfajniej na świecie polutowane, no bo ten, ten lut wygląda słabo, tak trochę z boku, ale, ale się trzyma dobrze. No i sprawdźmy, czy działa. Działa. Także no nie wiem, jeśli producencie widzisz, to napisz w komentarzu, co się dzieje, czy to ktoś po prostu nie dopatrzył, czy celowo produkt jest postarzany. No mam nadzieję, że nie, że to jakieś niedopatrzenie. Faktycznie trudno taki kabelek znaleźć. Ja musiałem z żyrandola, że tak powiem. Prosta naprawa, nic nie kosztowała praktycznie, a utrudniało życie, nie? Dobrze tyle, że to jest, że to urządzenie działa tak, że może działać i na kablu, i na baterii. Jak się zepsują baterie, to może działać na kablu. Ten klej po prostu tutaj też puszczał, dlatego to się pewnie urwało albo przetarło, chociaż no te druciki też były małe, więc przy ładowaniu też mogły się przepalić po prostu. Ja zlepiłem to taśmą, nie wiem, czy o tym już mówiłem. I jeszcze by wypadało może, nie wiem, czy ten klej jak się podgrzeje, to będzie, będzie się topił.
Tu też. Mam nadzieję, że kabla nie spalę żadnego. O, już się dobrze trzyma. No nie powiem, dziwne rzeczy się tu dzisiaj wydarzyły. Takie typu ciekawego dosyć, ale no czasami tak bywa. Jako epilog pokażę, że działa. Nie ma przewodu żadnego. To chyba widać. Działa jeden, działa drugi. Działa, no i dobrze, bo to jest bardzo dobre urządzenie. Podobno aluminiowe. Nie mam jak tego sprawdzić. Ma nie, mam magnes. Może tu też jest jakaś... Nie. To akurat prawda, aluminiowe. Tu mnie trochę zaskoczyło. No nie wiem, co mam o tym myśleć, naprawdę. Nie sądziłem, że w takiej firmie może dochodzić do takiego procederu i mam nadzieję, że nie dochodzi. Też nie chcę nikogo jakby oczerniać, no ale takie są fakty. Otworzyłem, był jakiś mały, cienki drucik, mimo że wszędzie było, wszędzie było jakby dobrze, nie? Nie wiem, o co w tym może chodzić. Sprawa załatwiona, jak też macie taką familiadę, wam się zepsuło zasilanie, to naprawa jest banalnie prosta. Może ktoś z was ma familiadę, jeszcze się spotkał z taką sytuacją od tego producenta. Ja nie będę mówił, kto to jest, bo no naprawdę szanuję dokonania tych ludzi. A tu taka niespodzianka. Jeszcze raz działa. Tu się wyłącza, wszystko jest ok. No dobra, pozdrawiam was serdecznie, taki spontaniczny odcinek dzisiaj wyszedł. No i do zobaczenia. Dajcie znać, co o tym sądzicie.